Cześć, zaraz zaczynamy, witajcie. Niech to ruszy, niech będę miał znak, że ruszył live i jedziemy, i jedziemy. Znak, że ruszył. Jest, słychać mnie było. Witajcie serdecznie. Przepraszam za to klaśnięcie. Witajcie serdecznie po kwalifikacjach do Grand Prix Arabii Saudyjskiej. Jak nastroje? Wiecie co, za to kocham sport i za to kocham Formułę 1, że kiedy wszyscy spodziewamy się, ale będzie nudno, znowu ten Verstappen, 60 przewagi ma, no zgłupiał chłop, no po co to tyle? To wychodzi nagle nam półoś, robi bam i mamy spektakl. I mamy jutro wyliczankę, do którego miejsca może awansować Max Verstappen. On już nieraz przekonywał, pokazywał, że może awansować z wielu odległych pozycji i nawet wygrać. No ale czy jutro mu się uda? Witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta.pl. Tak, IMSA leci, generalnie dużo się dzieje, a zaraz będzie jeszcze więcej serii. No oczywiście wczoraj mieliśmy WEC, ale o tym pomówimy sobie w osobnym odcinku, przeanalizujemy sobie, co było dobrze, a co było troszkę gorzej, jeżeli chodzi o wyścig Roberta Kubicy i co było lepiej, jeżeli chodzi o wyścig Inter Europol Competition, bo tutaj było naprawdę <clears throat> dobrze. Ale dzisiaj kwalifikacje. No cóż, Max Verstappen był takim zdecydowanym faworytem, raczej obstawialiśmy, że dobra, spoko, w cuglach wygra, no Perez też nie powinien przy takiej przewadze Red Bulla mieć problemów ze zgarnięciem tego drugiego miejsca. Będzie pierwszy rząd, no i kto na trzecim miejscu? Tu się zastanawialiśmy, tu mieliśmy wątpliwości. I cóż, nie mogło być inaczej, powiem Wam szczerze. Nie mogło być inaczej niż Charles Leclerc wykręcający ten drugi czas kwalifikacji, bo to jest jego szczęście. To jest jego cały urok, to jest to piękno Ferrari, piękno, że jak pięknie jedzie samochód, no to kierowca popełnił jakiś błąd, albo jest grande strategia, albo coś. Jak jest, no nie, dobrej strategii to nie ma, ale jak znowu pięknie jedzie auto, <clears throat> to czasem błąd kierowcy. A tu wszystko zagrało. Leclerc pojechał świetnie, samochód nie był taki paździerzowy, jaki był w ostatnich sesjach. No ale i tak ma karę, bo awarie, bo niezawodność, bo znowu problemy z silnikiem i jak wiemy, może czytaliście na blogu u Carlosa Sainza też wymieniono silnik elektryczny, silnik spalinowy, przepraszam, to jest nowość, bo dotychczas były problemy z elektroniką w układzie napędowym Ferrari, natomiast tutaj wymieniono też silnik spalinowy i u Leclerca, i u Carlosa Sainza, czyli włożono drugi z trzech elementów. No ale oczywiście karę Charles Leclerc dostał za tę elektronikę sterującą. No i jutro zostanie przesunięty z drugiego na 12. miejsce na starcie, co oznacza, że ma mocno, mocno utrudnione szanse na walkę o Podium, no to byłby jego realny cel, ale myślę, że dość szybko zostanie wyprzedzony na przykład przez Maxa Verstappena. Ale dobra, usystematyzujmy. Max Verstappen, no powinien był to wygrać, nie wygrał. Było tam widać, że coś odpada z jego samochodu. Zastanawiam się, czy to był właśnie ten element, bo to właśnie stało się w tym momencie, czy to był jakiś element półosi, że właśnie już po tym odpadnięciu nagle skoczyły obroty i potem brak mocy. Wygląda na to właśnie, że coś tam się ukręciło i to jest dość ciekawa sprawa, ponieważ Red Bull niby taki dominator, ale tutaj też była wymiana, jeżeli chodzi o skrzynię biegów. Zarówno Perez, jak i Verstappen dostali nowe skrzynie biegów na Grand Prix Arabii Saudyjskiej. Dodatkowo w bolidzie Sergio Pereza też wymieniano elementy silnika, więc to też nie jest tak, że nie mają żadnych problemów. Też boją się o tę niezawodność. No i tutaj już będą jechać z duszą na ramieniu, jeżeli nagle w kwalifikacjach, kiedy no, samochód nie jest przecież jakoś mega obciążony, jeżeli chodzi o długą pracę, mamy awarię. Więc tutaj będzie taka łyżka dziegciu w tej beczce pięknej miodu Red Bullowskiej, że coś się może wydarzyć. Warto też zauważyć, że problem z silnikiem przecież Red Bulla, przecież tym samym, który jest używany w bolidach Verstappena i Pereza, miał Nick de Vries, który opuścił cały trzeci trening, bo zespół przed tym trzecim treningiem wykrył jakieś nieprawidłowości w jednostce napędowej produkowanej przez Red Bulla, czy we współpracy z Hondą, czy przez Hondę pod nalepką Red Bulla, jak to tam chce nazywać, raczej to już tak jest kooperacja, no ale jest jakiś problem i tutaj to też na pewno Red Bull będzie brał pod uwagę. Oczywiście ten wynik, ta jedna słabsza sesja, no nie zaburza nam obrazu czy wizji całego sezonu, że Max Verstappen jest zdecydowanym jego faworytem, że Max Verstappen powinien go wygrać, ale takie wyścigi jak jutrzejszy no będą miłym elementem, miłym przerywnikiem w tej dominacji Maxa Verstappena, bo będziemy mogli popatrzeć, jak sobie walczy najpierw z Leclerciem, potem z Hamiltonem, potem gdzieś tam w okolicach podium się zakręci. Bo ja jestem bardzo ciekaw, jaki będzie kurs na niego u bookmacherów, jeżeli chodzi o zwycięstwo, bo chyba się skuszę i postawię jakieś pieniążki na to, że Max Verstappen jutro wygra. Udawało mu się z 14 miejsca, udawało mu się z 10 miejsca, czemu nie z 15? Zobaczymy. Przede wszystkim jeszcze jutro mogą być jakieś kary, które sprawią, że będą inne przesunięcia. <clears throat> Nowe patrzałki, tak, Mr. Altero, nowe, ale to mam tak już od 2-3 miesięcy, tylko nie zakładam, bo wtedy Wam się bardzo odbija ta lampa, którą świecę sobie w ryj, więc nie zakładam, żeby nie było takich kółeczek na źrenicach. Sergio Perez zrobił dobrą robotę, to trzeba przyznać, chociaż no, to nie było też takie mega pewne, bo miało drobne problemy, jeżeli chodzi o uzyskiwanie wcześniej okrążeń. Musiał wyjechać na więcej razy, musiał troszkę zmienić strategię, musiał kombinować, więc to też nie było takie mega pewne. No, Perez nie jest takim mega stabilnym punktem, jeżeli chodzi o Red Bulla. Potrafi pojechać bardzo dobrze, ale zazwyczaj coś tam mu się nie udaje. Tutaj, no okej, było blisko, żeby Charles Leclerc go przegonił. No i biorąc pod uwagę to, jaką przewagę ma Red Bull, no to myślałem, że to będzie większa pewność, z jaką Sergio Perez zdobędzie to pole position, ale dobra, ma drugie pole position, ma drugie pole position w Arabii Saudyjskiej, jutro powinien to wykorzystać. No właśnie, <clears throat> powinien. Ale obok niego ustawi się na starcie pewien 41-letni Hiszpan, który po raz drugi dopiero od połowy 2012 roku startuje z pierwszego rzędu. To Fernando Alonso. On w ubiegłym roku w Kanadzie startował z drugiego rzędu, przepraszam, z pierwszego rzędu z drugiego pola. <clears throat> Tym razem też ustawi się tuż obok Sergio Pereza. No i biorąc pod uwagę to, że Sergio Perez lubi gdzieś tam ten start sobie popsuć, no to jutro nie zdziwi się, jak po pierwszym okrążeniu prowadził będzie Fernando Alonso. A tempo wyścigowe Astona Martina było naprawdę bardzo dobre. Nie tak dobre jak Red Bulla, no ale to nie jest Red Bull, to też nie jest Max Verstappen. Nie, tutaj nie będzie Max Verstappen, tylko to będzie Sergio Perez, który zazwyczaj no, troszkę gorsze czasy ma niż Holender. No i to może sprawić, że nagle Fernando Alonso może gdzieś zacząć jechać po zwycięstwo. To by było coś niesamowitego, ale no trudno mi sobie wyobrazić scenariusz, w którym Red Bull miałby pokpić to zwycięstwo Pereza, chyba że po prostu sam kierowca gdzieś popełni błąd, chyba że mocno dopisze szczęście Fernando Alonso, bo to też będzie ważna kwestia jutrzejszego wyścigu. <clears throat> Fernando Alonso pojechał znakomite kwalifikacje, chociaż powiem szczerze, że myślałem, że będzie jednak na drugim miejscu, troszkę do tego czasu Charlesa Leclerca brakło, przy czym troszkę to 30, więc dość sporo. I Ferrari rzeczywiście było mocne na tym torze. Archetype, witam serdecznie. Bardzo dziękuję za wsparcie. Życie zaczyna się po 40. No mam taką nadzieję. Jeszcze 4 lata przede mną i dopiero mi się życie zacznie, mam nadzieję. I Fernando Alonso dziś no, stracił dużo i Ferrari wydaje się rzeczywiście, że ma mocną jednostkę napędową i że na takich torach, gdzie liczy się prędkość, gdzie liczy się wyjście z zakrętu, szybkość, no to oni będą mocni. Gorzej z takimi torami ciasnymi, Bahrajn, Monako i tak dalej, ale tutaj powinno być nieźle, jeżeli chodzi o Scuderię i no, powinni jeszcze kilka razy gdzieś tam się zakręcić w okolicach trzeciego miejsca, jeżeli chodzi o kwalifikacje. Ale Fernando Alonso, jak to widzicie? Czy będzie jutro <coughs> przepraszam, czy będzie jutro walczył o zwycięstwo, czy podium pewne? No zobaczymy. Może być to naprawdę interesująca kwestia. Jestem też bardzo ciekaw, jak tu jutro wszystkie zespoły rozegrają strategię. No bo Pirelli nam zapowiedziało generalnie, że jeden pit stop, że tutaj będzie strategia pewnie rozpoczęcie na miękkich, a potem przejście na twarde. No i raczej nic tu się w tej kwestii nie będzie działo, przepraszam.
<clears throat> Natomiast no jestem ciekaw, bo i Max Verstappen, i Charles Leclerc, oni powinni coś pokombinować jednak ze strategią, bo jak wpadną w pociąg DRS-u, to może być im trudno wyprzedzać kilka samochodów naraz. I może być taka sytuacja, że będą chcieli skrócić swój stint, żeby mieć trochę czystego powietrza, żeby to swoje świetne tempo swoich samochodów znacznie lepsze niż tych, którzy startują obok nich, no bo przecież Haas, Alfa Romeo, Alpine, McLaren, no te ekipy będą znacznie wolniejsze od Red Bulla i być może właśnie <clears throat> Max Verstappen będzie tutaj kombinował ze strategią. No wielu kompletów opon miękkich nie ma, chociaż zaoszczędził w Q3, więc już tutaj może być jakaś taka strategia, że wyjedzie na przykład dwa stinty najpierw na oponie miękkiej, a potem na końcówkę założy pośrednie albo twarde, bo tutaj jest duża różnica między oponami pośrednimi a twardymi, nawet 1,2 sekundy. Między tymi miękkimi a pośrednimi jest 0,3, 0,4, natomiast potem już się robi przepaść i o ile ekipy, które jadą na standardowej strategii, będą mogły to wykorzystywać, o tyle myślę, że takie ekipy, które muszą ryzykować, czyli na przykład Red Bull w przypadku Verstappena, czyli na przykład Ferrari w przypadku Leclerca, mogą zdecydować się na dwa pit stopy, no i liczyć na to, że gdzieś tam przy okazji trafi się jakaś neutralizacja, wirtualna neutralizacja, która sprawi, że będziemy mieli ich zysk, ich korzyść w postaci zyskania darmowego pit stopu i awansowania. No ale o ile miejsca awansują, jestem bardzo ciekaw i generalnie już teraz zachęcam <clears throat> do Dobra, Adam mówi, że super wygląda ten tor. No zgadzam się, jest nieźle. Już teraz zachęcam Was do typowania, ale w komentarzu pod tym filmem, po zakończeniu live'a, pierwszej trójki. Znowu zrobimy konkurs, trzy osoby, które wytypują poprawnie albo po prostu najlepiej. Liczymy tak, że 25, 18, 15 za wytypowanie poszczególnych miejsc dostają ode mnie kody do Fortuny na 20 zł na zakłady bukmacherskie, więc już teraz zachęcam do pozostania po live'ie i wpisania tam swoich typów na pierwszą trójkę tego wyścigu. Wydaje mi się, że nie będzie tak łatwo tego wytypować. Kwestią, którą chcę dzisiaj jeszcze poruszyć, jest czwarte miejsce George'a Russella. I powiem szczerze, jest to dość zaskakująca sprawa, ponieważ Mercedes okazał się mieć całkiem niezłe tempo, bo przecież jest George Russell przed Strollem, jest przed Carlosem Sainzem i tutaj wygląda na to, że mógłby gdzieś tam powalczyć jutro o niezłe miejsca. Oczywiście Lewis Hamilton wyliczał, że 1,5 sekundy tracimy na tempie wyścigowym do Red Bulla, no ale mimo wszystko jak się startuje z czwartego miejsca, to łatwiej jest walczyć gdzieś w czołówce. I myślę, że jutro Mercedes będzie właśnie gdzieś kołatał się koło tego piątego miejsca, ale George Russell po raz drugi w tym sezonie jest wyraźnie lepszy od Lewisa Hamiltona w kwalifikacjach. Lewis Hamilton, ponieważ podkreśla, że nie ma dobrego samochodu, że jest ten sam problem co od ubiegłego roku i że samochód po prostu nie jest szybki, Lewis Hamilton zaczyna kombinować. Robił to samo przez pierwszą połowę ubiegłego roku.
Zmieniał ustawienia, różne triki próbował zastosować, ekstremalne nawet jakieś setupy, żeby ten samochód poprawić. Nie udawało się zazwyczaj i zazwyczaj George Russell go objeżdżał. No i tutaj może być powtórka z rozrywki. George Russell będzie budował swoją pewność siebie, a Lewis Hamilton będzie cały czas wątpił w Mercedesa. I te ruchy Lewisa Hamiltona, te jego wypowiedzi, to, że rozstał się przecież wczoraj, ogłoszono rozstanie z Angelą Cullen, która wydawała się nierozłącznym, no przykro mówić elementem, ale czasem niestety tak wyglądało, że jest traktowana Lewisa Hamiltona, gdy nosiła za nim 10 toreb i hulajnogę, albo gdy on jechał na hulajnodze, a Angela biegła za nim z torbami. No tutaj to wygląda na taki nerwowy ruch. Nie wiem, o co tam poszło dokładnie, no ale wygląda to na to, że Lewis próbuje coś na siłę zmieniać, kombinować i ten kontrakt, przedłużenie tego kontraktu z Mercedesem wcale wydaje się nie takie pewne, jak się wydawało jeszcze miesiąc temu. Wszyscy mówili, że to już klepnięte, 2 lata za 140 milionów funtów, Lewis będzie jeździł, zostaje. A tu mi się wydaje, że może być niespodzianka, że Lewis Hamilton może zacząć szukać innego zespołu, może przeciągać tę decyzję o pozostaniu w Mercedesie, cały czas zostawiać sobie furtkę, że okej, to ja podpiszę w następnym miesiącu. Coś takiego jak Fernando Alonso miał w Alpine. I szukać innych opcji na sezon 2024. Nie wiem, jakie to mogą być opcje, nie widzę na razie takich opcji w gridzie, no ale to jest sprawa, która, jeżeli Mercedesowi nadal tak będzie szło, może być bardzo istotna. Wiele zależy od tego, jaką aktualizację Mercedes przeprowadzi w tym sezonie, jak wprowadzą ten samochód już wreszcie z sidepodami. Toto Wolff otwarcie przyznaje, myśleliśmy, że uda nam się poprawić nasz koncept, poprawiliśmy trochę, ale rywale zrobili znacznie więcej, bo mają znacznie większe pole manewru ze swoimi koncepcjami, z tymi sidepodami, z tymi rynienkami, jakie ma Ferrari, jakie ma Haas, z tym pośrednim rozwiązaniem, które stosuje Aston Martin, z taką hybrydą Red Bulla i Ferrari. Więc jeżeli ten Mercedes, który zostanie wprowadzony w połowie sezonu, będzie ok, Lewis może zostać. Jeżeli nadal będzie słabiutko, jeżeli to będą <laughs> Lewis Hamilton ósmy, mimo że wyciskał siódme poty z tego samochodu, mimo że no, nie było tak, że nagle ktoś mu przeszkodził, oczywiście ten ostatni czas jego okrążenia skasowany, ale i tak się nie poprawił. On zajmuje ósme miejsce, za George'em Russellem jest o 0,4 sekundy. To jest już tak dużo, że Lewis może się zacząć zastanawiać, czy na pewno chce zostać dalej w Mercedesie. Bardzo ciekawa kwestia, ale jutro w wyścigu może się odwrócić i może być tak jak przed 2 tygodniami, że po prostu Lewis będzie lepszy, bo coś lepiej ogarnie w wyścigu. Ale to na pewno jest bardzo ciekawa kwestia, jeżeli chodzi o dalszą część tego sezonu. Carlos Sainz dzisiaj mocno skrewił, to trzeba powiedzieć, stracił do Charlesa Leclerca pół sekundy, no to sorry, ale to jest za dużo. Wyliczaliśmy te straty Carlosa Sainza, on mówi, że trzeci raz już jest w tym, trzeci rok jest w tym zespole, czuje się pewnie, no ale to nie są występy, na które liczą. Carlos Sainz cały czas zalicza te takie małe snapy, czyli gdzieś tam ucieka mu tył, on łapie, wyjeżdża poza tor, albo się to kończy na żwirze, albo się to kończy jak są strefy wyjazdowe, tak jak w Arabii, na poboczu, ale okrążenie jest skasowane, no i musi jechać od nowa. Przepraszam zespół po Q2 za dodatkowe nerwy, niepotrzebne nerwy, no ale tutaj wynik jest po prostu słaby. Carlos Sainz musi jutro w wyścigu naprawdę no minimum tego George'a Russella wyprzedzić.
Szóste miejsce dla Lance'a Strolla, no okej, zrobił co mógł, chociaż bardzo żałuję tego błędu. Nie dlatego, że jakoś mega lubię Lance'a Strolla, chociaż imponuje mi w ostatnich dwóch tygodniach, ale to no, jakby nie zaburza całego oglądu jego kariery. Natomiast <clears throat> bardzo szkoda, bo jechał mega szybki pierwszy sektor, bardzo dobry drugi sektor, no i w trzecim sektorze na początku popełnił błąd, który kosztował go kilka dziesiątych. Gdyby nie te kilka dziesiątych, myślę, że mógłby być spokojnie na czwartym miejscu i to by było coś. Trzecie i czwarte miejsce, a efektywnie drugie i trzecie miejsce dla Astona, bo taki układ na starcie braliby w ciemno. <clears throat> Łukasz, mówisz, że Perez na 99%. Nie, no też mi się tak wydaje, że jeżeli tutaj nie pokpią strategii, jeżeli nie będą mieli jakiegoś wielkiego pecha, jeżeli nie będzie awarii, to Perez jest zdecydowanym faworytem. Nawet jeżeli Alonso go wyprzedzi na starcie, to Perez i tak po tym tempem wyścigowym powinien z łatwością wyprzedzić Hiszpana i już dojechać na pierwszym miejscu. Zaskoczyło mnie, powiem Wam szczerze, Alpine. Bo okej, wiedziałem po treningach, że jest nieźle, wiedziałem, że ten tor powinien im pasować, ale mówię nie, no aż tak mocni nie są. I ten początek kwalifikacji nie zapowiadał aż tak dobrego wyniku, a tymczasem mają 7. i 10. miejsce. Co więcej, ich prędkości maksymalne sprawiają, że będzie ich trudno wyprzedzić, więc to oni mogą być tymi motorniczymi pociągów DRS-u, które utworzą się właśnie Ocon, Hamilton, Piastri, Gasly. Mogą być szybcy, ale myślę, że nie na 9., 10. miejsce to jest maks, jaki mogą jutro wycisnąć. No i teraz jedno z większych zaskoczeń tej sesji i zaskoczeń w dwójnasób, bo po pierwsze McLaren się chyba ogarnął, chyba nie jest tak źle, jak było w Bahrajnie, zresztą w ubiegłym roku mieliśmy podobnie. Chyba ten tor im bardziej pasuje, chyba coś poprawili w samochodzie, bo oni przywieźli duży pakiet, jeżeli chodzi o tam łącznie z zawieszeniem, jeżeli chodzi o poprawki. No i Oscar Piastri, debiutant, był w stanie wycisnąć 9. miejsce. Bardzo szkoda Lando Norrisa, no ale w sumie szkoda, no popełnił błąd. Tak jak on nie żałował Daniela Ricciardo, tak teraz my nie możemy żałować jego, bo popełnił po prostu prosty błąd, wjechał w bandę. Gdyby to był Latifi, to byśmy się śmiali z niego i mówili o Champions of Wall. Natomiast Lando Norris no po prostu skrewił. Być może to ta presja, być może tak bardzo chciał wykorzystać no wreszcie niezły samochód McLarena, no i spiął się na tyle, że przestawił zawieszenie i było po sesji. Trzeba będzie coś tam wymienić, kary nie będzie, no ale start z 20 miejsca na tym torze nie wróży nic dobrego. A jestem ciekaw, jak się spisze Piastri, bo na pewno awans do Q3, pierwszy w karierze, będzie sukcesem, no ale to jutro trzeba też zamienić na punkty, a wydaje mi się, że McLaren aż tak dobry nie jest, żeby to na punkty móc zamienić, chociaż no z drugiej strony, skoro byli na 9. miejscu w kwalifikacjach, czemu nie w wyścigu?
Haas to chyba też jedno z zaskoczeń takich pozytywnych, bo 11 i 13 miejsce dla kierowców. No i tutaj po raz kolejny muszę wziąć popiół, posypać moją łysinę i powiedzieć: Niko, przepraszam, po raz drugi ogarniasz kwalifikacje lepiej od Kevina Magnussena. Pamiętamy, jak było w ubiegłym tygodniu, <laughs> 2 tygodnie temu w wyścigu. Milion kar, 10, podobno niedawno dopiero opuścił aleję serwisową w Bahrajnie, bo jak odsłużył wszystkie kary. No ale okej, w kwalifikacjach po raz drugi szybszy od Kevina Magnussena i to dość wyraźnie, 0,2. Więc chyba szybkość nadal jest w przypadku Nico Hülkenberga. Teraz musi dojść zarządzanie oponami, oczywiście musi dojść czysty start, żeby znowu nie uszkodził przedniego skrzydła, no ale czapki z głów, panie Nico, bo jest naprawdę nieźle. Nie spodziewałem się, poczekam jeszcze na werdykt, jeżeli chodzi o kolejne wyścigi, ale na razie jest lepiej niż zakładajmy, jeżeli chodzi o formę Nico Hülkenberga. A może w ubiegłym sezonie było zbyt optymistycznie, jeżeli chodzi o formę Kevina Magnussena? No, to ciekawa sprawa. Guan Yu Zhou to jest kolejne zaskoczenie, bo spójrzmy, mamy kilka takich zaskoczeń. Mamy Piastriego przed Norrisem, mamy Hülkenberga przed Magnussenem i mamy, i to nie jest wynik przypadku, Guan Yu Zhou przed, czy Zhou Guan Yu przed Valtterim Bottasem. I to też dość wyraźnie, bo Bottas 0,2 sekundy za Chińczykiem. No i jest to coś niepokojącego dla Valtteriego Bottasa. Widziałem już takie krytykujące Fina wpisy w social mediach, bo rzeczywiście mógłby się spisać tutaj lepiej. No to nie przystoi wicemistrzowi świata, tak? Był gdzieś tam wicemistrzem podczas tych lat w Mercedesie. Nie przystoi to takiemu kierowcy, żeby być na tak dalekiej pozycji. Mam nadzieję, że to tylko wypadki przy pracy, chociaż no, nie wygląda na to, że wygląda na to, że coś jest nie tak, być może z motywacją, być może z prędkością Valtteriego Bottasa, że po prostu przegrał wyraźnie z Guan Yu Zhou, no ale w wyścigu może ogarnąć tak, jak ogarnął 2 tygodnie temu i będzie zupełnie inna bajka. Tsunoda i De Vries to są kierowcy Alfa Tauri, którzy no, zawiedli po prostu. Ten zespół jest w takiej trochę rozsypce, bo i te plotki medialne, i tutaj Franz Tost, o czym będzie niebawem tekst na blogu, krytykuje zespół, mówi, że ci moi inżynierowie, to ja im nie ufam, mówili, że będzie dobrze, a jest zupełnie inaczej. Kierowcy też popełniają błędy. Wymiana silnika u De Vriesa, u jedynego kierowcy, który nie jechał nigdy na torze w Arabii Saudyjskiej przed tym wyścigiem, więc też potrzebował doświadczenia, potem się obracał. Tsunoda no też bez rewelacji i wydaje się, że no, Alfa Tauri wyrasta nam na ostatni zespół w stawce. No tak to niestety wygląda, biorąc pod uwagę to, że no oczywiście jest jeszcze Albon i Sargeant, ale oni naprawdę pojechali niezłe okrążenia, szczególnie Sargeant. Tutaj Amerykanina po prostu zgubiła nieuwaga, bo przekroczył linię tam, gdzie tej linii nie powinien przekraczać i przez to uznali sędziowie, że skraca sobie tor i Skasowali jego czas okrążenia. Gdyby nie, to byłoby naprawdę nieźle. Więc wydaje mi się, że Alfa Tauri no słabiutko. A jeszcze biorąc pod uwagę to, że w tempie wyścigowym też nie błyszczą, jutro może się okazać, że dojadą na szarym końcu. Jutro wyścig o godzinie 18. Zanim jeszcze zakończę, to od razu polecę, żeby subskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek przy tej subskrypcji, zostawcie jakiś ślad po sobie, łapkę w górę i teraz odpowiadam na Wasze pytania, na Wasze kwestie. Jak macie, to pytajcie, razem podyskutujemy o tych dzisiejszych kwalifikacjach. Wyścig jutro o godzinie 18, parada kierowców o godzinie 16, wtedy też zacznie się relacja live na blogu. Wcześniej będzie jeszcze główny wyścig Formuły 2. Dzisiaj Theo Pourchaire, no coś poszalał chłopak. Jeden bardzo odważny manewr wyprzedzania mu się udał i potem spróbował ponownie, tylko że już przestrzelił, skasował absolutnie, przestrzelił zupełnie tak, no, prawie bez hamowania wjechał, no i niestety i on, i Bearman, jeżeli dobrze pamiętam, nie ukończyli tego wyścigu, więc nie Bearman, przepraszam, tylko Bearman, tak, nie ukończyli tego wyścigu, no i niestety minus dzisiaj dla kierowcy rezerwowego Alfy Romeo. Stroll wygra. O, no to jest bardzo ciekawa, Lukas, to jest bardzo ciekawa opinia. No, nie widzę tego jakoś, chyba że, no nie wiem, wszystkich rozwali i wygra, może w ten sposób. Tak, Tygrys, pisałeś w komentarzu, że to półoś i rzeczywiście półoś, masz rację. Max to wygra, a na pewno dojedzie na podium. Sławek, bardzo, bardzo możliwe. No będę zdziwiony. Zobaczę w ogóle, czy już są kursy jakieś na jutro, jeżeli chodzi o Fortunę i ten wyścig, bo będę zdziwiony, jeżeli rzeczywiście te kursy będą wysokie, no bo Max wydaje się mega faworytem do tego, żeby jednak na podium stanąć, mimo startu z 15 miejsca. Niedzielny obiadek, popcorn, większa emocja niż roller coaster. No to jutro to taki podwieczorek, bym powiedział, jeżeli chodzi o wyścig Formuły 1, bo o 18. Nando objedzie Checo jeszcze w pierwszym sektorze. Adriatica, raczej się tego spodziewam. Myślę, że właśnie tak jutro będzie, chyba że gdzieś tam się podpali, ale myślę, że będzie atakował Fernando Alonso i będzie jutro na pewno groźny dla całego Red Bulla. <clears throat> Okej, Adam chwalisz tor. Max wymaga się podlogicznych wniosków. No tak, no dzisiaj generalnie miażdżył i w całej tej sesji był zdecydowanie najlepszy, więc myślę, że no cóż, no gdyby on startował z pierwszego miejsca, nie miałbym żadnych wątpliwości, kto jutro dojedzie na pierwszym miejscu. No ale skoro, znaczy oczywiście biorąc pod uwagę te zawirowania techniczne, to nic w Formule 1 nie jest pewne, ale może się tak zdarzyć, że Sergio Perez gdzieś popełni błąd, czy będzie miał jakąś inną grande strategię, która sprawi, że nie awansuje nie utrzyma tego zwycięstwa. Patrzę, jeszcze nie ma kursów na Formułę 1, jeszcze liczą bukmacherzy, jak to wszystko jutro ogarnąć, żeby nam dać jakieś kursy, zobaczymy. Ok. Patrzę na Wasze pytania jeszcze. Co sądzę o tempie wyścigowym McLarena? Piastri na długich przejazdach był na poziomie Pereza i Astona. Nie, nie był aż tak. To nie było aż tak dobrze, jakby się mogło wydawać. Myślę, że <clears throat> jutro będzie im trudno generalnie utrzymać to miejsce w pierwszej dziesiątce, jeżeli chodzi o Piastriego. Nie wiem, nie spodziewałbym się, żeby gdzieś zawalczyli o podium, no, <laughs> przepraszam, punkty, ale może się tak zdarzyć, że coś ułoży się po ich myśli. Natomiast myślę, że to tempo z wczoraj było troszkę zafałszowane. Na pewno są mocniejsi niż w Bahrajnie, na pewno jest lepiej i z tego się mogą cieszyć i dlatego <laughs> Norris może sobie pluć w brodę, że dzisiaj no po prostu popełnił błąd, ale wydaje mi się, że jednak będzie to na tyle słabe tempo, że to jeszcze nie jest ten czas. Ale jestem pewien, że McLaren wróci w trakcie tego sezonu i całkiem niedługo zobaczymy ich walczących o wysokie punkty. Chciałbym zobaczyć walkę Maxa i Pereza. No to tej walki nie będzie. Gdzieś tam ktoś zjedzie nagle do boksów, żeby przepuścić drugiego, coś w tym stylu i będzie właśnie w ten sposób. Czytam, Archetype, Twoje pytanie dotyczące konfliktu Piastri-Alpine. Powiem Wam szczerze, to jest dość trudna kwestia, bo nie jestem w stanie teraz powiedzieć, czy kto według mnie był tutaj winnym, albo kto bardziej nabroił, czy ktoś zachował się nie fair. Na pewno nie podobało mi się to, że Piastri w taki sposób to rozgrywa, no ale nie da się wytłumaczyć jednocześnie tego zachowania Alpine, że bez zgody Piastriego nagle ogłaszają go kierowcą. No to było karygodne i jakby po tym, jak oni to zrobili, to już nie brałem ich strony w tym konflikcie, tylko no, powiedzmy, że byłem za McLarenem w tej całej sytuacji, o może w ten sposób i dlatego moja sympatia była troszkę bardziej przesunięta w stronę Oscara Piastriego, ale po tym wejściu takim ostrym do Formuły 1, no teraz ma naprawdę duże wymagania i duże oczekiwania przed sobą i mam nadzieję, że im sprosta, o, w ten sposób. Dobra, słuchajcie, nie przedłużam, chyba już czas kończyć, trzeba jeszcze dzisiaj podsumować te kwalifikacje dokładnie, zebrać dokładne analizy, wypowiedzi, przekazać Wam je na powrót Roberta.pl, więc tam się udaje teraz i będę kontynuował, chociaż po tym wczorajszym wyścigu poszedłem o drugiej spać, więc nie wiem, jak długo wytrzymam, ale na pewno takie coś się pojawi. Pojawi się też podsumowanie wyścigu Roberta Kubicy, także będzie się działo na powrót Roberta.pl, a jutro od 16 będzie ciekawie. Będzie relacja live z wyścigu. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję za wsparcie podczas tego live'a. Zachęcam do wspierania kanału i bloga na Tipo, na Patronite, na YouTubie i na Buy Coffee Tu. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!